Witam was serdecznie w dzisiejszym odcineczku, z tej strony Dawid09 Minecraft się wita, a to pierwszy odcinek z nowej serii, czy nowego sezonu Minecraft na modach. Jak widzicie, tam kawałek już się ulotniło, ale się zrespiłem na fajnym tym. Nie wiem, co to jest, to. Pierwszy raz takie coś widzę. Tam też nie wiem, co to jest. Nowe drzewa widzę. Pokażę wam je nawet. Tam u samej góry. Jezu, się zrespiliśmy koło pustyni i tam jest piramida zaraz. Ja pierdziu. Żebyście nie myśleli, że ja tu przyfrunąłem na fly, bo to jest zaraz po live'ie nagrywany ten odcinek. No nie zaraz, chwileczkę po live'ie, bo chciałem odpocząć od tego live'a. To nie idzie dzisiaj do skrytowania. I co jest? Proszę, ej, ja chcę skoczyć. O, widzicie nawet. A nie, nie są nowe, sorry. Tam jest piramidka. Piramida challenge. Będzie. Ale przyszła noc. Musiała przyjść teraz noc. Idealny, czyli zaczynamy serię od walki najprawdopodobniej z mobami. A fajnie, <laughs> z fajnym na moim tym skinem. O, już przyszło osiągnięcie duży tych. Ale lećmy do piramidy, zobaczymy, co tam jest ciekawego w tej piramidzie. Idziemy z piramidy. Żeby była już noc. Dzień. Nie wiem, ile trwa jedna noc w Minecrafcie. Dobra, pyk. Pyk, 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 pyk. Serio musiał się zrespić akurat na mojej drodze. Musiało się szkielet, szkielet, creeper. I co jeszcze się zespoło? Już widzę, jak ludzie strzelają. Dobra. Szybko trzeba przejść. Szybko, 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 szybko. O Jezu, jeszcze creeper już. Na samym początku creeper. Buch. Jezu, mogę. Tam coś jest.
Wieża tych strażników, Jezu Maria. Ale ja nie Jezu, ja nie oszukiwałem. Wchodzę, respię się koło jaskini, myślałem i koło tego budynku, który chcę przejść w następnym odcinku sobie przyjdziemy. Kraby. Fuck, nie chcę zginąć. Kurde! Ludzie! Widzimy się, jak już będzie dzień. Dobra, jestem, jak już jest dzień i widzicie tą strukturę już, ona jest potężna. W następnym odcinku sobie ją przepatrzymy. A teraz lecimy po nasze rzeczy. Polecimy sobie po nasze rzeczy w końcu. I kolejnym modem jest O2, czyli wiem, czyli mogę przebywać dłużej niż to mi każe. Czyli przez 42 sekundy, 39 i tam ileś tam sekund mogę przebywać na tym. Dłużej już nie, bo po prostu będę umierał. Przez 45 sekund mogę tylko. I tu powinna być skrzyneczka z moimi rzeczami. Boże, szybko nie leży moje. Muszę przejść tą. Ja się boję trochę tych. O, leżą, widzicie? Jest, nie tknąłem. O, tyle miałem. No, tyle miałem. Kramy, mamy nowe zwierzątka. Co to muszę... O, life lich, coś, nie wiem, co to jest. Siodełko. Piasek i proszek z pierwszej skrzynki. Druga skrzynka, tak samo life, coś tam. Ale są nici. I kolejne siodełko. Trzecia skrzyneczka. O, 3 żelaza. Niteczki. Kości. I mięsko. I oczy. A czwarta to samo, tylko dużo coś innego.
Sobie idziemy na powierzchnię. Tam jest villagerów, tam nie pójdziemy. Nie chcę zaczynać dom. No do kram, bo nie wiem, jak się to skończy. Tam jakąś strukturę A, tam tam. Dobra, idziemy zobaczyć dalej coś. Dobrze, to nie jest wersja 1.17. O, tam jest wioska, dobra, chyba. Żum, szybko. Żeby nie będzie długi ten odcinek, bo po prostu też za długo nie chcę, bo nie wiem, czy on będzie montowany, czy nie, ale... No i tych kramów jest, czekajcie, ja zobaczmy. Tam ktoś jest, nie wiem, czy tam ktoś jest, czy nie. Ale mam mało życia. Wiecie, co zrobię? Może się trochę zatruję. Ale będzie mi się leciutko regenerowało życie moje. Chociaż. O, jeszcze pustynna, Jezu! No, idźmy do pustynnej. Tamtą sobie zostawimy, bo pustynna może być... Bo tamtą jest gorsza niż ta pustyna, z tego co wiem. Tam jest więcej tych... Ile jeszcze mam przez ile sekund? Głodu mam... A, 0 sekund. Ale będę i tak musiał. Chcę sobie uzupełnić... Bo nie chcę zginąć. Ale już widzę chyba, że są te moby. Jak sorry, że leży, ale są nowe... A, już widzę. Jest spawner i nie wiem, czy ja ten spawner wykopię. Weźmy ten.
Tak myślałem. Oj, łóżka? To jest więzienie. Jezu. Mieszkam drugi szkielet. Kurde, no dobrze. Mogę sobie coś zrobić, jakiś już ochronny. Tarczę sobie zrobię. O, to jest dobry pomysł. To jest dobry pomysł, żeby zrobić sobie tarczę. No dobrze. A w ogóle tarczę robić? Ja się nie robiło tak, tak i tu. Pamiętam, dobra, robimy sobie tak samo. Jeszcze hełm już, żeby było. Robimy sobie drewniany mieczyk. Który do mnie strzela? O Jezu! Ja pierdziu! Miał głód, wiem o tym, ale prawie umarłem. Ale chociaż sobie ustawimy tutaj. Trochę niech się uda. Już widzę, ile jest mobów. I się... No, I się... Niech ją będziemy zbierać. Mam pomysł. No. Ale to na sam początek.
No się sadzimy. Weźmy to łóżko lepiej. I ucieknijmy z tym, proszę. Ja cię sunę. Dobra, ludzie, to by byłoby na tyle. Ja stąd uciekam. Wioskę mam, piramidę mam. Nie gdzie uciekać. Chyba zezłościłem tych, co urzędują tam. Zezłościłem bardzo. Ale to bardzo, ja stamtąd uciekam. Uzbroimy się i pójdziemy zwiedzać tamtą, tą. Więc widzimy się w następnym odcinku, będziemy zbierać żelazo, takie rzeczy, albo na live'ach. Jeszcze mnie tu atakują. Ja cię sunę. Trzymajcie się, cześć. Jezu Maria. Co ja zrobiłem, więc do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć. Tutaj pójdziemy na dół, tu pójdziemy na dół. Tam widzę żelazo, dużo rzeczy. Trzymajcie się, cześć. Elo.